Cześć, w tym filmie przedstawię Wam pokrótce jeden z najtańszych krajów do życia dla Polaków. Jak wiadomo, polska waluta nie jest zbyt mocna i nie możemy sobie pozwolić na tyle, co ludzie, którzy zarabiają w euro, frankach szwajcarskich czy funtach brytyjskich. Tak więc, no nie ma co ukrywać, polski złoty jest generalnie gówno wart. Jednak są miejsca na świecie, gdzie nawet my z polską pensją możemy poczuć się jak królowie życia. Jednym z najtańszych krajów do życia dla Polaków jest Malezja. Oczywiście zaraz znajdą się ludzie, którzy powiedzą, że są tańsze kraje. Oczywiście Indie, Bangladesz, Pakistan, tam będzie dużo taniej, jednak będziemy musieli przygotować się na masę wyrzeczeń i obniżenie naszych standardów. Jeżeli wybierzemy się do Malezji, będzie nas stać tutaj na wiele rzeczy, których odmawiamy sobie w Polsce, a ten standard jest dość zbliżony do tego, który znamy z Europy, więc nie odczujemy tutaj jakiegoś dyskomfortu. Świetny pokój w hotelu z basenem jesteśmy sobie w stanie tutaj wynająć za mniej niż 100 zł i to jest cena za pokój dwuosobowy. Mieszkanie możemy sobie wynająć za 500 zł, jakąś kawalerkę. Całkiem niezły apartament niedaleko morza już za 2000 zł miesięcznie. Czy w tej cenie w Polsce możemy wynająć coś sensownego? No chyba jakąś zapyziałą kawalerkę gdzieś na przedmieściach, ewentualnie w jakimś małym zapuszczonym miasteczku na wschodzie Polski, bądź w poniemieckiej kamienicy. Jeżeli chodzi o stosunek jakości do ceny, takie dla mnie Malezja naprawdę wygrywa, bo za niewielkie pieniądze dostajemy tutaj naprawdę solidny standard. Jeżeli chodzi o ceny jedzenia, też jest ono jedno z najtańszych na świecie i co ważniejsze, jedno z najsmaczniejszych. Jeżeli dodatkowo nie jemy mięsa i tak jak ja jestem wegetarianinem, zapłacimy tutaj naprawdę grosze. Za obiady płacę do 10 zł, najadam się dosyta i to jest obiad z napojem, z jakąś mrożoną herbatą. Kawosze też tutaj odczują znaczącą różnicę, bo dobrą kawę, czy to mrożoną, czy ciepłą, można wypić za 1-2 zł gdzieś na ulicznym straganie. Jak to się ma do ceny kawy w Polsce? Nie wiem, nie pijam kawy, ale możecie napisać, ile kosztuje teraz kawa w kawiarni. Za to, co widzicie na stole, dwa talerze wypchane po brzegi wszelkimi warzywami, tofu, grzybami. Za to wszystko z dwoma herbatami mrożonymi 20 ringgitów, czyli 18 zł. Jestem w szoku po prostu ceny. I tutaj ogólnie w Malezji warzywa kosztują tyle, ile powinny, czyli najmniej. Droższe są ryby, a najdroższe jest mięso. Kurczak, później wołowina i mięso kozy czy barana. I to jest logiczne, no bo zwierzęta trzeba wyhodować, Wykarmić, ubić, przewieźć i tak dalej. I to wszystko kosztuje i generuje czas. A warzywa wystarczy zasadzić, zebrać i są gotowe, żeby je zjeść. Dużo mniejsze koszty produkcji. No a w Polsce jest odwrotnie. Wegetariańskie jedzenie jest droższe, warzywa są droższe niż mięso, czego nigdy nie byłem w stanie pojąć. A właśnie tutaj warzywa są tańsze, więc jak ktoś nie je mięsa, no to bardzo dużo zaoszczędzi. 50% zaoszczędzi na jedzeniu. To, co widzicie na stole, to jest koszt 20 zł. Ryż z rybą i tutaj jeszcze owoce morza, jakieś krewetki, kalmary. Do tego buliony, herbata mrożona. Jakie są ceny w McDonaldzie? Ano za hamburgera musimy zapłacić około 10 zł. Tyle samo kosztują nuggetsy kurczakowe. Są też dania tutaj z ryżem, kurczak z ryżem i jajkiem. I to jest już koszt jakiś 13 zł. Nie wiem, jak to porównać z polskimi cenami, bo nie chodzę do tej knajpy, więc nie mam pojęcia. Ale menu jest troszeczkę inne. Jakie są ceny mango poza straganami turystycznymi? Za 4 kilo mango zapłacimy 20 ringgitów, czyli niecałe 18 zł za 4 kilo mango, przypominam. Magnesa kupimy za 4,50, spodenki też za 8 zł. No kurde, przecież to takie ceny na wszystko każdego stać. Nie jest to razy 2, razy 10, jak na nadmorskich plażach w Europie. Cena jest adekwatna. Taka sama jak na bazarze po prostu w mieście. Wszelka chińszczyzna, zabawki plażowe, o, koło gumowe 8 zł, nie 10 ringgitów. Też nie mam pojęcia, ile to w Polsce kosztuje, ale wątpię, abyśmy kupili za te pieniądze. Chyba nawet nie wynajmiemy za dychę na godzinę. Tu też spodenki po 10 ringgitów. Nawet Quiksilver, oczywiście podróbka, ale można sobie kupić. Magnes możemy sobie kupić za 5 ringgitów, to jest 4,50. Kiedy ostatni raz byłem nad polskim morzem, to za magnes krzyczeli 20 zł. W ogóle to uważam, że my mamy w Polsce jedne z najdroższych magnesów na świecie, a w przeliczeniu na zarobki to już chyba na pewno najdroższa. Że tak powiem, Polaka stać. Jak porównamy sobie taką knajpę w Polsce albo w ogóle w Europie, no to nad morzem płacimy razy 10 za wszystko, co najmniej razy 10 za to, że możemy sobie coś zjeść bądź wypić z widokiem na morze, a tutaj To jest naprawdę nieznacznie droższe, może 20% tylko od cen tych, które są dalej po prostu tam. I powiedzcie mi, dlaczego tak musi być? Dlaczego jest taki właśnie wyzysk w Polsce czy w Europie? Tutaj widać, że ludzie robią to dla ludzi i nie przesadzają z tymi cenami. Jest mnóstwo knajp, przez to żadna nie bankrutuje, bo każdego jest stać, żeby sobie codziennie pójść, posiedzieć, zjeść i nie trzeba się zastanawiać, czy kupić piwo w sklepie i je sobie wypić na kamieniu, czy na ławce w parku, czy pójść sobie do knajpy. Muzeum zamykają o 5 i już o godzinie zamknięcia jest promocja, można sobie kupić soki owocowe i szejki za jednego ringgita. Wszystko, co im zostaje. Kawa, soki pojedynce, czyli 80 groszy. Że super, wziąłem 3. Są też takie drobne rzeczy, które bardzo cieszą. Na przykład parking, żeby postawić sobie gdzieś samochód, to parking będzie kosztował 50 groszy za godzinę albo i mniej. Więc no jest spora różnica. To samo tyczy się toalety. Ceny toalet oscylują w granicach 20-40 groszy. W Polsce mamy co najmniej chyba kilka złotych w tej chwili, więc jest taka różnica. Drobne rzeczy, a naprawdę cieszą. I jeszcze kolejna rzecz, która mnie tutaj urzekła. Parkingi przy plaży są za darmo, przy samej wodzie. Samochód możemy sobie tutaj wynająć w cenie już od 50 zł za dobę, a kosztów paliwa praktycznie nie odczujemy, bo kosztuje ono poniżej 2 zł. Cena jest regulowana przez rząd, więc na wszystkich stacjach będzie ona taka sama. Skutera też możemy sobie wynająć w cenie od 15 zł za dobę. I wystarczy to wszystko, żeby zwiedzić naprawdę bardzo tanio kraj. Jeżeli chodzi o komunikację publiczną, też przemieścimy się tutaj bardzo tanio. Autobus przez pół kraju będzie kosztował około 30 zł. Jeżeli chodzi o atrakcje, tak jak widzicie, leżę sobie w tej chwili na plaży, to jest akurat plaża hotelowa, ale nawet publiczne plaże są tutaj zawsze darmowe, nie płacimy nigdzie za wstęp. Często jeżeli korzystamy właśnie z takiej plaży przyhotelowej czy kurortowej, leżaki, altanki są za darmo, nie trzeba tutaj nic dopłacać. Dodatkowo, jeżeli chcemy sobie coś pozwiedzać, wiele atrakcji jest za free. Bardzo wiele muzeów i to naprawdę konkretnych jest za darmo. Byłem tutaj w muzeach darmowych, które są dużo lepsze niż muzea płatne i to płatne wiele pieniędzy w Polsce czy na świecie. Nawet jeżeli są już gdzieś te bilety wstępu, to naprawdę są one dość tanie, rzędu od kilku do maks 20 zł i naprawdę są to pieniądze warte wydania. Oczywiście są też atrakcje pod turystów typu jakiś tam Legoland, Skyworld i tak dalej, to kosztuje więcej pieniędzy. W sklepach czy na straganach jest równie tanio i możemy sobie tutaj pozwolić naprawdę na solidne zakupy. Więc zapraszam do supermarketu.
Mango kupimy sobie w cenie 5 zł za kilogram. Pomarańcze już są droższe, bo są importowane. Około 8 zł, niecałych. Guawa 9 zł. No 8,50. Są też owoce, których w Polsce nie znajdziemy, na przykład dragon fruit 8,50 za kilo. Warto spróbować. I tutaj jest persimon, który no, jest zafoliowany, bo trochę śmierdzi. I żeby się sklep nie zaśmierdział, musi być każdy zafoliowany. Tutaj jakieś złoty 80 za sztukę. Też warto spróbować. No i najdroższe są jabłka i gruszki, bo to tutaj nie rośnie. Ale aczkolwiek o dwie gruszki to jest koszt 4 zł tutaj. Jabłka są na sztuki sprzedawane. Jedna kosztuje jakieś złoty 40, jedno jabłko. Jeżeli chodzi o warzywa, no to w ogóle jest tutaj mnóstwo rzeczy, których w Polsce nie ma. To jest właśnie taka fasola. Papryczki chili. Nie mam pojęcia nawet niektóre rzeczy, jak się nazywają po polsku czy po angielsku. Są też różne grzyby. No i to wszystko jest koszt do kilku złotych. No a u nas jednak ta zielenina jest bardzo droga. Na samych papryczek chili to jest tutaj z 5 rodzajów. Okra to też bardzo fajne takie strąki drzewne. A tutaj proszę, miks grzybów. Taki miks grzybów kosztuje 5 zł. U nas są tylko pieczarki w sklepach, a te grzybki jak upieczemy w panierce, czy nawet bez panierki, są naprawdę przepyszne. Zobaczcie, ile jest różnych grzybów. Na przykład tutaj 3 takie grzyby kosztują niecałe 2 zł. W ogóle świetnie to wygląda. To coś, co przypomina pieczarki, ale pieczarki to nie są. A i znowu też te małe grzybki. O, i to jest tylko 50 groszy. I sprzedają to na patyczkach później po 1,5 ringgita. I zobaczcie, świeże tofu. Kostka w Biedronce, no zwykle płacę około 3,54 za kostkę, a tutaj mamy świeże 50 groszy za sztukę. I do wyboru kilka rodzajów. Tu są różne pasty. Nawet, a to jest wszystko na bazie tofu właśnie. Tutaj japońskie, importowane z Japonii, niecałe 3 zł. Takie pakowane. No jak chodzi o mleko, no to mleko jest drogie. Zobaczcie, bo mleko kosztuje tutaj prawie 8 zł za litr. A to jest, widzę, że też chyba import. Oni za bardzo tego nie produkują. Więc mleka są drogie. Kilogram kalmara to koszt niecałych 20 zł. Więc tanio.
Kraby 30 zł za kilogram. Krewetki jakieś w zależności od rodzaju, a łuskane 25 zł, niełuskane 15 zł. Małże 5 zł za kilogram. Krewetki królewskie 30, jakieś 6 zł za kilogram. Więc tanio. Ryb to mamy tu naprawdę zatrzęsienie, do wyboru, do koloru. Najtańsze ryby widzę, że zaczynają się od 8,50 za kilo. Na przykład sum, tilapia, najgorsza ryba, ale jest tu wszystko. Zobaczcie, jest rozdymka, tam są nawet papugo ryby. Teraz zobaczę z drugiej strony, ile kosztują. No ale jest wybór. No jesteśmy w sumie nad morzem, więc wszystko tutaj jest. No nawet jest mała barakuda. O i tutaj tongol to kosztuje no lekko ponad 5 zł, czyli to jest makrela właśnie po naszemu. To jest sum rekini, tak zwany, czyli panga. I to jest, zobaczcie, najtańsza ryba. 5 zł za kilogram kosztuje panga tutaj świeża. O, są i płaszczki. Płaszczkę możemy sobie kupić 15 zł za kilo. To coś w rodzaju naszego karpia. O, jest i rekin. Można sobie kupić rekina i rekin jest bardzo tani, bo kosztuje 17 zł za kilogram. No nie myślałem, że to jest tak tanie. No i sumy też w każdej knajpie. O, jest papugo ryba, właśnie taka kolorowa. Zawsze mi szkoda na tych straganach. Papugo ryba no jest droga, bo będzie kosztowała jakieś 26 zł za kilogram. Jest to jedna z droższych ryb tutaj. Czyli na wagę suszone. Koszt 19 zł za kilogram. Rybki anchois. No u nas taki malutki słoiczek, tam jest, nie wiem, czy 10 deko, to kosztuje jakieś 20 zł. A tutaj proszę, za kilogram zapłacimy 35 zł tych rybek. Możemy sobie kupić tutaj też różne takie bulwy, korzenie. Nie mam pojęcia, co to jest. No ale widocznie to używają do gotowania. Tutaj coś z dyniowatych, jakieś takie cukinie, ogórki. Że naprawdę jest z czego przyrządzić obiad. A na przykład pomidory kosztują tutaj 6,50 przez cały rok. Przez cały rok. Także nieźle. Batat 4,50. O, burak jest bardzo drogi. Burak, kurde, kosztuje 8,50, a u nas 2 zł. No to coś przynajmniej droższego wreszcie znalazłem. Ale znowu cebula, ulubione warzywo Polaków, kosztuje 2,50 za kilo, czyli taniej niż w Polsce. Znowu kilogram kurczaka w całości, jak kupujemy, kosztuje jakieś 6,50 złotego.
Ale już zobaczcie, na przykład kilogram wołowiny w takim kawałku kosztuje 15 zł, czyli no bardzo tanio za świeżą wołowinę. I nie są to takie odpady jak sprzedawane w Polsce. Jeżeli chcemy sobie kupić wytłaczankę 30 jaj, to nas wyjdzie 10 zł, czyli 30 groszy za jajko. No to bardzo tanio. Olej rzepakowy 3 litry kosztuje 27 zł za 3 litry oleju. Milo, czyli ich narodowy napój, takie kakao, idealne do picia na zimno i na ciepło. Za kilogram zapłacimy 15 zł. I to polecam, każdy musi koniecznie spróbować. Możemy tu kupić dość ciekawe dżemy, ananasowy na przykład. I dżemy, no około 5 zł w zasadzie. Kubek zupki chińskiej Nestle kosztuje 2 zł. Do wyboru mamy tutaj różne smaki, co kto lubi. Jest tego od cholery. Zobaczcie, cała alejka jest chińskich zupek. <laughs> Więc jakby ktoś poczuł głód, to zawsze może sobie to zrobić. A jak chcemy sobie czymś przyprawić, to zobaczcie, ile to jest keczupów. Gatunków dziesiątki. I możemy sobie sos chili kupić za 2,50, za 2 zł, dużą butelkę. A te same sosy na azjatyckich tygodniach w naszych dyskontach kosztują po co najmniej 10 zł. Tutaj są sosy rybne, sosy sojowe. No jest tego naprawdę od groma. O, taki sos chili 2,3 kg, 10 zł. Sos sojowy to samo. Naprawdę jest tego mnóstwo. Tutaj taki duży sos do ryżu i nudli 5 zł. Coca-Cola 1,5 litra to jest koszt jakieś 3,80, a napoi tutaj mamy naprawdę od groma. Około 2 zł mamy te półlitrowe różne kole. A&W to jest taki z eukaliptusem, naprawdę bardzo dobrze smakuje, polecam spróbować. Więc to jest wszystko w granicach około 2 zł. Tutaj puszka jest złoty 50, Pepsi, 7 Up. Tutaj jest nawet za złotówkę jakieś są promocje. FN to ich lokalna marka, złoty 40 za puszkę, różne smaki. Nic tylko pić w te upały. Ale spójrzcie na to, tu wszędzie chodzi robactwo, znaczy się karaluchy. I jak jest tutaj pokaźnie rozbudowany dział, to są wszystko jakieś preparaty na karaluchy, pluskwy, wszy i tak dalej. Na szczury jest osobny.
Jak chodzi o alkohole, to akurat w tym stanie nie ma tragedii. Nawet za 15 zł jakąś połówkę kupimy. No a tak powiedzmy od 15 do 40 zł jakieś tam flaszki są. Sake jest trochę tańsza, ale to tylko 13% alkoholu, więc się nie opłaca. No wina są drogie, to tak z 5 dyszek za wino trzeba dać. Oni tego nie robią, wszystko jest importowane. No sobie alkohol ekskluzywny, że wydamy po kilkaset złotych. I zobaczcie, w sklepie monopolowym jest od razu zakąska, są różne konserwy, więc od razu możemy sobie coś do zakąszenia tutaj kupić, jakieś mięso. No browary są drogie, no małe piwo 38 ringgitów, czyli niecałe 7 zł, więc dużo za lokalnego Tigera właśnie. Piwo bezalkoholowe tu jest tanie za 2,50, nie, a tak no trzeba te 7 zł ponad za małą puszkę wydać, no to jest sporo. Jeżeli interesuje Cię Malezja, zapraszam do subskrypcji kanału. Opublikuję niedługo całą serię filmów z tego kraju i pokażę Wam jego najpiękniejsze zakątki. Tak więc zapraszam do oglądania i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!